Tak, jestem w niebie i będę widział tutaj niedługo Ciebie. Oni tylko udają, że Boga we mnie mają. Oni są tak bardzo chytrzy, że nawet nie chcą, abym się im przyśnił. To jest tylko wymówka, że mnie kochają. Oni sami dla siebie są bogami i dobrze się mają. Te profanacje Boga w Trójcy Świętej Jedynego od wieków już trwają i niestety, ale takie serca w ogniu wieczystym nieustannie konają. Ja jestem smutny, że tak właśnie jest z Izraelitami i nie ma komu powiedzieć: Maryjo, Królowo Świata, módl się za nami. To jest straszne, co oni zrobili z Bogiem Jezusem Chrystusem, a do hańbienia i maltretowania Boga Jezusa Chrystusa namawiali pod przymusem. Mieczysławo, nie przejmuj się antybożą wrzawą. Niedługo zobaczymy się w tym pięknym niebie, a teraz dużo osób świętych ratuje Ciebie w potrzebie. Miłość za miłość to jest pięknie powiedziane, ale bardzo mało przez ludzi jest wypowiadane. Pamiętajcie, ze sobą do wieczności weźmiecie tylko miłość i tym uczuciem weźmiecie Jezusa Chrystusa na litość. Mieczysławo, nie martw się tą demoniczną wrzawą. Najważniejsze, że kochasz Boga w Trójcy Świętej jedynego i wiesz, że za życia nie ma nikogo pocieszonego.
Wyśpiewujcie Bogu na chwałę pieśni piękne, gdyż On tak bardzo was kocha i dlatego jeszcze oddala zamieszki wojenne. Proszę cię, zapisuj wszystkie Boże słowa, a druga książka nasza powinna być już gotowa. Tak, to prawda, miałem ciężką mowę i do pomocy miałem Aarona, mądrą głowę. Tak i u ciebie jest podobnie, ale Marta pomaga tobie w każdej dobie. Wsłuchuj się pilnie w podpowiedzi Boże, póki jest pokój i dobro, zapisuj je w pokorze. Tak bardzo pociesza ciebie Mojżesz Święty, a miałem bardzo trudne zadanie na tamten okres niepojęty. Do zobaczenia w niebie, bo wszyscy tutaj oczekują ciebie.
Zasubskrybuj kanał Wicherka.